Czy kiedykolwiek odczuwałeś ten subtelny szept wewnętrzny, uporczywe przekonanie, że gdzieś głęboko kryje się coś więcej, co czeka, by ujrzeć światło dzienne? Często pojawia się on w cichych chwilach samotności, gdy pozwalasz myślom swobodnie płynąć, być może obserwując wschód słońca lub wsłuchując się w cichy stukot deszczu o okno. Ten szept nie jest jedynie wytworem wyobraźni, to twoja wewnętrzna mądrość, próbująca przekazać ci coś niezwykłego. W każdej istocie ludzkiej drzemie ogromny rezerwuar niewykorzystanego potencjału, czekającego na odkrycie i wyzwolenie. Naukowcy odkryli, że zazwyczaj używamy tylko niewielkiej części możliwości naszego mózgu, a psychologowie od dawna badają zdolność człowieka do przekraczania własnych ograniczeń. Jednak nie chodzi tu wyłącznie o moc umysłu czy sprawność fizyczną, to coś znacznie głębszego. Wyobraź sobie siebie jako nasiono zawierające cały niezbędny kod do stania się potężnym drzewem. Tak jak to nasiono nie kwestionuje swego potencjału wzrostu, ty również posiadasz wszystko, co potrzebne, by przemienić się w swoją najwyższą wersję. Pytanie nie brzmi, czy masz ten potencjał, ale czy jesteś gotowy go dostrzec i przyjąć. W tej chwili, gdy czytasz te słowa, coś się zmienia. Może ostatnio zauważyłeś drobne zmiany w swoim spojrzeniu na świat lub poczułeś niewytłumaczalny impuls, by coś zmienić w swoim życiu. To nie są przypadkowe zbiegi okoliczności, to sygnały, że nadszedł czas, by rozpocząć niezwykłą podróż w głąb siebie i przemiany osobistej. Na przestrzeni dziejów ludzie doświadczali momentów głębokiego przebudzenia, które odmieniały ich życie. Od starożytnych filozofów po współczesnych liderów myśli niezliczone osoby opisywały uniwersalny schemat transformacji, wpisany w samo sedno ludzkiego doświadczenia. Współczesna psychologia określa to zjawisko mianem samorealizacji. Abraham Maslow w swoich przełomowych badaniach odkrył, że człowiek ma wrodzoną potrzebę osiągania pełni swoich możliwości. Co jednak jest szczególnie fascynujące, to fakt, że ta potrzeba przejawia się we wszystkich kulturach i epokach, podążając za podobnym schematem. Pomyśl o najważniejszych przełomach w swoim życiu. Czy nie zdarzało się, że pojawiały się one po okresach zwątpienia, gdy czułeś, że coś musi się zmienić? To nie jest przypadek. Neurobiologia udowadnia, że nasz mózg nieustannie się przeorganizowuje, tworząc nowe połączenia nerwowe w oparciu o nasze doświadczenia i przekonania. Gdy zaczynamy kwestionować dotychczasową rzeczywistość, dosłownie otwieramy umysł na nowe możliwości. Nie czytasz tych słów przypadkowo. Twoja obecność tu i teraz wpisuje się w szerszy wzorzec, wzorzec wzrostu i przemiany, który od dawna do ciebie przemawia. Fakt, że angażujesz się w tę ideę, świadczy o tym, że jesteś gotów wkroczyć w nowy rozdział swojego życia.
Dr Carl Jung, znany psycholog, który zrewolucjonizował nasze pojmowanie ludzkiej świadomości, pisał o tym, co nazwał procesem indywidualizacji, podróżą ku odkryciu prawdziwego ja. Jego odkrycia nie były jedynie teoretyczne. Opierały się na dekadach obserwacji, jak ludzie naturalnie ewoluują i przemieniają się, gdy akceptują swoje autentyczne ja. Nie był jednak sam w tym rozumieniu. Na przestrzeni wieków mędrcy i uczeni wskazywali na tę samą prawdę. Starogrecki filozof Sokrates nauczał: poznaj samego siebie, podczas gdy tradycje wschodu mówią o przebudzeniu do naszej prawdziwej natury. Współcześni badacze, tacy jak dr Brené Brown, potwierdzają te odwieczne mądrości poprzez rygorystyczne badania naukowe, ukazując, jak samoświadomość i autentyczność prowadzą do głębokiej przemiany osobistej. Co niezwykłe, te różne źródła oddzielone wiekami i kontynentami wskazują na tę samą fundamentalną prawdę. Transformacja nie polega na stawaniu się kimś zupełnie nowym, lecz na odkrywaniu tego, kim zawsze byłeś. To nie tylko filozofia, lecz także wnioski najnowszych badań z dziedziny psychologii pozytywnej i neurobiologii. Jesteś częścią tej linii ludzkiego wzrostu i odkrywania siebie. Ta sama siła, która kierowała wielkimi myślicielami i nauczycielami, tętni w tobie, czekając, aż ją rozpoznasz i pozwolisz jej się ujawnić. Jest powód, dla którego teraz czujesz to poruszenie w duszy. Nauka mówi, że człowiek doświadcza naturalnych cykli wzrostu i przemiany, podobnie jak zmieniające się pory roku. Badania w dziedzinie chronobiologii i nauki o naturalnych procesach czasowych pokazują, że regularnie przechodzimy okresy zwiększonego potencjału do zmiany. Stoisz teraz na progu czegoś nowego. Może zauważyłeś subtelne sygnały, wzrastającą świadomość swoich nawyków, narastające niezadowolenie z obecnego stanu rzeczy lub nagłe wglądy dotyczące kierunku, w jakim zmierza twoje życie. To nie są przypadkowe zdarzenia, to oznaki, że wkraczasz w naturalny okres przemiany. Wyobraź sobie gąsienicę, która wkracza do kokonu. Termin nie jest przypadkowy. Następuje wtedy, gdy warunki są idealne. Podobnie gotowość do zmiany nie jest przypadkowa, jest wynikiem wszystkiego, czego doświadczyłeś i czego się nauczyłeś do tej pory. Co fascynujące w przemianie, to fakt, że gdy się ona zaczyna, nabiera własnej dynamiki. Psychologowie określają to mianem pętli sprzężenia zwrotnego. Małe, pozytywne zmiany tworzą warunki dla jeszcze większych postępów. Nie zbliżasz się jedynie do punktu zwrotnego, wkraczasz w fazę przyspieszonego wzrostu osobistego i odkrywania siebie. Zawsze wiedziałeś, że jesteś inny.
Nie w sensie dzielącym ludzi, lecz w tym, co czyni cię wyjątkowym i przeznaczonym do spełnienia określonej roli. Od dzieciństwa czułeś ten subtelny, lecz nieustający impuls ku czemuś większemu. Pamiętasz chwilę, gdy dostrzegałeś swój prawdziwy potencjał. Może to było w momencie pokonywania trudności lub wtedy, gdy wszystko nagle układało się na swoje miejsce. Środowisko naukowe określa te momenty jako doświadczenia szczytowe, chwile, w których działasz na najwyższych obrotach. Nie są one przypadkowe, to przebłyski Twoich prawdziwych możliwości. Badania pokazują, że te momenty można pielęgnować i rozwijać, przekształcając okazjonalne szczyty w trwałe stany doskonałości. Twoja podróż nie dotyczy tylko osobistych osiągnięć, to odpowiedź na głębsze powołanie. Każda napotkana wątpliwość, każdy pokonany trud przygotowywał cię do tego momentu. Nie czytasz tych słów przypadkowo. Twoja obecność tutaj jest wynikiem niezliczonych wyborów, zbliżających cię do twojej prawdziwej drogi. Głęboko w twojej świadomości kryje się inteligencja większa, niż możesz sobie wyobrazić. Neurobiolodzy odkryli, że twój mózg przetwarza miliony informacji na sekundę, podczas gdy świadomie jesteśmy świadomi zaledwie ich ułamka. To oznacza, że intuicja to uczucie w brzuchu, które czasem pojawia się bez zapowiedzi, to twój umysł analizujący złożone wzorce z niewiarygodną prędkością. Ten wewnętrzny kompas prowadził cię przez całe życie, nawet wtedy, gdy nie byłeś tego świadomy. Przypomnij sobie momenty, kiedy po prostu wiedziałeś, co jest dobre, a co złe. To nie był przypadkowy instynkt, to była twoja głębsza inteligencja w działaniu. Gdy nauczysz się ufać temu wewnętrznemu przewodnictwu, zauważysz coś niezwykłego. Decyzje stają się bardziej klarowne, możliwości jawnie się ukazują, a droga przed tobą zaczyna wyłaniać się w sposób naturalny. To nie jest mistyczne myślenie, to twój mózg działający na najwyższych obrotach, wolny od ograniczeń wynikających z wątpliwości czy lęku. Kluczem jest nauczenie się słuchać i ufać tej wewnętrznej mądrości. Gdy zharmonizujesz swoje świadome wybory z głębokim poznaniem, stworzysz potężną synergię, która przyspieszy twój osobisty rozwój i przemianę. Wkraczając w tę nową fazę swojej podróży, zaczniesz dostrzegać subtelne zmiany w postrzeganiu świata i swojej w nim roli. Zmiany te zaczynają się niewinnie, być może zaczniesz inaczej reagować na dawne sytuacje, bądź odkryjesz nowe zainteresowania, które zdają się pojawiać znikąd. Niczym kwiat stopniowo rozwijający swoje płatki ku słońcu, twoja świadomość rozszerza się w sposób zarówno delikatny, jak i głęboki. To rozszerzenie nie jest jedynie psychologicznym doświadczeniem, ma również podłoże fizjologiczne. Badania nad neuroplastycznością pokazują, że gdy przyjmujesz nowe sposoby myślenia i bycia, twój mózg dosłownie tworzy nowe ścieżki nerwowe.
Za każdym razem, gdy wychodzisz poza strefę komfortu, nie tylko zmieniasz swój umysł, przeprogramowujesz swój mózg, otwierając go na większe możliwości. Naukowcy zaobserwowali, że w okresach intensywnego rozwoju osobistego aktywność mózgu w korze przedczołowej, obszarze odpowiedzialnym za myślenie wyższego rzędu i podejmowanie decyzji, znacznie wzrasta. Piękno tego procesu polega na tym, że każdy, nawet najmniejszy krok, buduje kolejne fundamenty. To zjawisko, znane jako efekt składany, działa podobnie jak procent składany w finansach. Drobne, konsekwentne działania z czasem przynoszą wykładnicze rezultaty. W miarę jak rozszerzasz swoją świadomość i możliwości, to, co kiedyś wydawało się nieosiągalne, staje się coraz bliższe. Pomyśl o statku kosmicznym wykorzystującym grawitacyjne wspomaganie, by nabrać prędkości, korzysta on z energii orbity planety, aby polecieć jeszcze dalej w przestrzeń. Podobnie każde nowe zrozumienie i osiągnięcie w Twoim życiu staje się trampoliną do jeszcze większej ekspansji. To nie jest tylko pozytywne myślenie, to naturalny efekt zgodnego działania i skoncentrowanej intencji, współgrających z uniwersalnymi zasadami wzrostu i rozwoju. Wkraczasz w to, co psychologowie określają mianem strefy przełomu, magicznego miejsca, gdzie wyzwanie spotyka się z możliwościami. To tutaj odbywa się prawdziwa transformacja. Nie chodzi o forsowanie zmian siłą woli do granic wytrzymałości czy zmuszanie siebie do działania. Chodzi o znalezienie idealnej równowagi między rozwojem a wsparciem, niczym sportowiec trenujący do osiągnięcia szczytowej formy. Wyobraź sobie trening siłowy. Odpowiednia dawka oporu buduje mięśnie, podczas gdy zbyt duże obciążenie może prowadzić do kontuzji. Podobnie rozwój osobisty wymaga równowagi między wyzwaniem a odpoczynkiem. Poczujesz, że jesteś w tej strefie, gdy odczujesz ekscytację zmieszaną z lekkim dyskomfortem, to granica twoich obecnych możliwości, gdzie rodzą się nowe perspektywy. Badania w psychologii wydajności pokazują, że stan optymalnego napięcia tworzy idealne warunki do przełomowych doświadczeń. Ta strefa jest inna dla każdego, ale zasady pozostają niezmienne. Chodzi o podejmowanie konsekwentnych, znaczących kroków, które delikatnie przesuwają granice twojej strefy komfortu. Psychologowie sportu określają to jako strefę najbliższego rozwoju, przestrzeń, w której wzrost jest wystarczająco wyzwalający, by angażować, ale nie tak trudny, by przytłaczać. Przemierzając tę przestrzeń, odkryjesz zasoby i siły, o których istnieniu nie miałeś pojęcia.
Kluczem do utrzymania się w strefie przełomu jest osiągnięcie tego, co psychologowie nazywają dynamiczną równowagą, stanem zrównoważonego napięcia między aktualną rzeczywistością a wyłaniającym się potencjałem. Jak chodzący po linie, nauczysz się znajdować stabilność w ruchu, pewność siebie w niepewności i siłę w elastyczności. To nie tylko kwestia pchania się do przodu, ale rozwijania mądrości, by wiedzieć, kiedy naciskać, a kiedy zwolnić, kiedy działać, a kiedy się zatrzymać i zastanowić. Twoja strefa przełomu jest unikalna, dostosowana do Twojej osobistej ścieżki i tempa wzrostu. Czasami będziesz czynić ogromne postępy, a innym razem skupisz się na konsolidacji osiągnięć i przygotowaniu do kolejnych wyzwań. Oba te etapy są niezmiernie ważne. Magia dzieje się wtedy, gdy nauczysz się ufać naturalnemu rytmowi ekspansji i integracji. Sekret trwałej przemiany nie tkwi w forsowaniu zmian siłą woli, lecz w zrozumieniu i współpracy z naturalną zdolnością mózgu do wzrostu. Neurobiologia ujawniła, że nasz mózg działa na zasadzie tzw. błędu przewidywania nagrody, różnicy między tym, czego oczekujemy, a tym, co faktycznie doświadczamy. Gdy ta różnica staje się wystarczająco wyzwalająca, mózg uwalnia neuroprzekaźniki, które ułatwiają naukę i zmianę. Ta wiedza stanowi klucz do Twojej transformacji. Zamiast próbować radykalnie zmienić całe swoje życie, stworzysz celowe błędy przewidywania, które skierują Twój mózg ku pozytywnej zmianie. To jak stopniowe podnoszenie temperatury, drobne zmiany, na które Twój organizm może się dostosować, ale jednocześnie na tyle konsekwentne, by z czasem wywołać znaczącą przemianę. Proces ten rozpoczyna się od tego, co psychologowie nazywają przeformułowaniem poznawczym, nauką patrzenia na obecną sytuację z nowych perspektyw. Nie chodzi tu o pozytywne myślenie, lecz o poszerzanie własnych modeli mentalnych, aby objęć więcej możliwości. Zmieniając sposób, w jaki postrzegasz swoje otoczenie, dosłownie przekształcasz ścieżki nerwowe w mózgu, tworząc nowe szanse na rozwój i postęp. Badania nad neuroplastycznością pokazują, że takie celowe treningi umysłowe mogą prowadzić do trwałych zmian w strukturze i funkcjonowaniu mózgu. Systematycznie praktykując nowe sposoby myślenia i bycia, nie tylko zmieniasz swoje podejście, odbudowujesz architekturę swojego mózgu od podstaw. Twoja transformacja opiera się na trzech fundamentalnych filarach, popartych zarówno starożytną mądrością, jak i współczesną nauką. Oto praktyczne kroki, by wprowadzić je w życie. Pierwszy filar: świadoma uwaga. Rozpoczynaj każdy dzień 5-minutową praktyką uważności.
Badania wykazują, że regularna medytacja mindfulness zwiększa ilość szarej tkanki w obszarach mózgu odpowiedzialnych za samoświadomość, regulację emocji i podejmowanie decyzji. Zacznij od obserwowania swoich myśli bez oceniania, stopniowo wydłużając czas medytacji, gdy poczujesz się coraz bardziej komfortowo. Drugi filar – działanie strategiczne. Wybierz jedną drobną czynność, którą możesz wykonać każdego dnia, aby zbliżyć się do swoich celów. Badacze zachowań określają to jako minimalny możliwy postęp, najmniejszy krok, który jednak przesuwa cię naprzód. Zapisuj rano swoje intencje, a wieczorem sprawdzaj postępy. Tworzy to tak zwany intencję wdrożenia, która według badań znacznie zwiększa szanse na realizację zamierzeń. Trzeci filar – adaptacyjna odporność. Rozwijaj odporność nastawioną na wzrost, patrząc na wyzwania jako okazję do nauki. Prowadź codzienny dziennik, w którym zapisujesz napotkane przeszkody oraz wnioski, jakie z nich płyną. Badania pokazują, że taka praktyka nie tylko buduje odporność, ale także przyspiesza proces nauki i rozwoju. Każdy z tych filarów wzmacnia pozostałe, tworząc solidne fundamenty pod trwały rozwój. Kluczem jest systematyczność, nie dążenie do perfekcji. Badania wskazują, że lepiej jest regularnie stosować te zasady w niedoskonały sposób, niż dążyć do perfekcji i rezygnować przy najmniejszych niepowodzeniach. Przyjrzyjmy się, jak te zasady przejawiają się w prawdziwym życiu, na przykładach pełnych inspiracji. Weźmy pod uwagę Sarę, programistkę, która czuła się uwięziona w swojej karierze. Dzięki zastosowaniu trzech filarów nie tylko zmieniła pracę, ale zrewolucjonizowała swoje podejście do życia zawodowego. Zaczynając od 10 minut porannej refleksji, zaczęła dostrzegać wzorce w codziennych wyzwaniach. W ciągu 6 miesięcy opracowała innowacyjną metodologię rozwiązywania problemów, która stała się standardem w jej firmie. Podobnie Marek, aspirujący przedsiębiorca zmagający się z wewnętrznym krytykiem. Zamiast próbować wyeliminować swoje lęki, nauczył się wykorzystywać je jako wskazówki, gdzie potrzebny jest rozwój. Zaczął od drobnych eksperymentów w swojej strefie komfortu, zabierał głos na małych spotkaniach, dzielił się pomysłami z zaufanymi współpracownikami. Każdy mały sukces budował fundamenty kolejnych osiągnięć, tworząc lawinę pozytywnych zmian. Dziś prowadzi dochodowy biznes doradczy, pomagając innym przechodzić podobne przemiany. To nie są odosobnione historie sukcesu. Badania Harvard Business School wykazują, że osoby, które podchodzą do zmian poprzez systematyczne, małe kroki, mają o 300% większe szanse na osiągnięcie trwałej transformacji niż ci, którzy próbują dokonać drastycznych rewolucji. Klucz tkwi nie tylko w tym, co robią, ale przede wszystkim w tym, jak konsekwentnie wprowadzają nowe zachowania w swoje życie. Pamiętaj, moc przemiany zawsze tkwiła w tobie.
Nauka potwierdza to, czego uczyła nas starożytna mądrość. Twój mózg jest zaprojektowany do wzrostu i adaptacji. Za każdym razem, gdy stajesz przed nowym wyzwaniem, nie tylko zmieniasz swoje otoczenie, ewoluujesz swoją istotę. Weź pod uwagę rewolucyjne odkrycia w dziedzinie epigenetyki, które pokazują, że nasze myśli i działania mogą wpływać na to, które geny zostaną aktywowane w naszym ciele. Oznacza to, że poprzez świadome wybory i konsekwentne działanie nie tylko zmieniasz swoje nawyki, dosłownie przeprogramowujesz swój biologiczny plan sukcesu. Twój potencjał wzrostu jest praktycznie nieograniczony. Badania nad neuroplastycznością obalają stare przekonania o stałych możliwościach, dowodząc, że przez całe życie możemy rozwijać nowe umiejętności i zdolności. Kluczem jest zrozumienie, że przemiana nie polega na stawaniu się kimś zupełnie nowym, lecz na przebudzeniu drzemiących w tobie możliwości. Pamiętaj, każdy ekspert kiedyś był początkującym, a każda historia sukcesu zaczyna się od pierwszego kroku. Twoja podróż transformacji jest nie tylko możliwa, to twoja naturalna kondycja. Sam wszechświat działa na zasadzie ciągłej ewolucji i wzrostu, a ty jesteś tego integralną częścią. Czas biernego konsumowania informacji minął. Wiedza bez działania jest jak nasiono bez gleby i skrywa potencjał, ale potrzebuje odpowiednich warunków, by zakiełkować. Twoja przemiana zaczyna się w momencie, gdy zdecydujesz przejść od zrozumienia do działania. Zacznij już dziś, wybierając jeden drobny krok z trzech filarów, o których mówiliśmy. Może to być 5 minut porannej medytacji lub zapisanie jednej refleksji z minionego dnia. Liczy się nie rozmiar tego działania, lecz twoje zobowiązanie do regularności. STW zamknięte RZ dla siebie system rozliczalności, zapisz na najbliższy tydzień swoje zamierzenia. Podziel się swoimi planami z osobą, której ufasz, lub znajdź partnera w rozwoju, który podąża podobną ścieżką. Badania wykazują, że wspólne zobowiązania zwiększają szanse na ich realizację nawet o 85%. Pamiętaj, tu nie chodzi o perfekcję, lecz o postęp. Każdy krok naprzód, nieważne jak mały, buduje impuls do kolejnych zmian. Z każdym powtórzeniem umacniają się ścieżki nerwowe w twoim mózgu, co sprawia, że pozytywna zmiana staje się coraz bardziej naturalna. Podsumowując tę podróż po twoim transformacyjnym potencjale, pamiętaj, że to zakończenie jest jedynie początkiem. Droga, którą teraz wkraczasz, nie ma ostatecznego celu, to nieustanny proces wzrostu, odkrywania siebie i ewolucji. Wyobraź sobie siebie jako żywe dzieło sztuki, które nieustannie się rozwija i udoskonała. Każde doświadczenie, każde wyzwanie, każdy triumf to kolejny pociągnięcie pędzla na płótnie twojego życia. Piękno nie polega na osiągnięciu jakiejś wyidealizowanej perfekcji, lecz na ciągłym odkrywaniu i rozwijaniu własnego potencjału.
Stoisz teraz na progu czegoś niezwykłego nie dlatego, co przeczytałeś, ale dlatego, co zrobisz z tą wiedzą. Wszechświat zaszyfrował w tobie wszystko, co potrzebne do niezwykłej przemiany. Teraz twoim zadaniem jest po prostu zacząć, postawić pierwszy krok ku rozszerzonej wersji samego siebie. Gdy zamykasz ten rozdział i otwierasz nowy, noś w sobie tę prawdę. Moc przemiany twojego życia zawsze była twoja. Kryje się ona w twoich wyborach, działaniach i, co najważniejsze, w niezachwianym zaangażowaniu w rozwój. Podróż 1000 mil zaczyna się od jednego kroku. Twój krok zaczyna się teraz.
3 Mini.